Tak zwana ustawa śmieciowa uchwalona przez Sejm i podpisana przez prezydenta niestety wśród samorządowców budzi sporo wątpliwości. Wakacje to dla większości z nas wypoczynek. W drogownictwie jest to jednak najgorętszy okres w roku. Trwa budowa parkingu dla przyjeżdżających samochodami na kąpielisko Start w Cygańskim Lesie. Pod Bielskim Ratuszem zaprezentowały się najpiękniejsze automobile biorące udział w trzydziestym czwartym Międzynarodowym Beskidzkim Rajdzie Pojazdów Zabytkowych. Międzynarodowy Zlot Pojazdów Militarnych, Operacja Południe, kolejny raz w Bielsku Białej. Tak zwana ustawa śmieciowa uchwalona przez Sejm i podpisana przez prezydenta niestety wśród samorządowców budzi sporo wątpliwości. W Starostwie Powiatowym zorganizowano spotkanie samorządowców reprezentujących sąsiednie miasta i gminy z podsekretarzem stanu w Ministerstwie Środowiska Bernardem Błaszczykiem. Dużo wątpliwości narosło wokół nowelizacji tak ważnych dla nas wszystkich przepisów, stąd przedstawiciel ministerstwa chciał wyjaśnić wszystkie rodzące się pytania, a jest ich sporo.
Pierwszy problem, to pan burmistrz przed chwilą też mówił, problem ustalenia stawki. To jest bardzo poważny problem. Znalezienie algorytmu takiego jak u nas w mieście. Na czym to polega? Są spółdzielnie, które biorą od głowy, od mieszkańca, na dzisiaj pobierają opłaty. Te opłaty w naszym mieście od pięciu do dziesięciu złotych się różnią, czyli sto procent. Ale są dwie spółdzielnie, które biorą od metra kwadratowego, a nie od mieszkańca. Do tego dochodzą domki jednorodzinne, do tego dochodzą zasoby komunalne. I teraz znaleźć dla wszystkich jeden algorytm, żeby to była opłata, chciało się była niższa, wydaje się to prawie, że niemożliwe prawie. Oczywiście nie będę rozszerzał tego tematu, ale mówienie tutaj, że od ilości wody, no to jeśli ktoś się częściej myje na przykład, no to będzie więcej za odpady płacił, no to chyba nie jest to na, najlepszy chyba pomysł. Yy, To nie jest najlepszy pomysł chyba. I myślę, że tutaj będzie pierwszy problem w takich większych miastach, przynajmniej znalezienie wspólnego algorytmu znalezienia tej opłaty. I to jest pierwszy taki poważny problem. Drugi problem to jest kwestia, to, co pan minister też już był uprzejmy powiedzieć, sprawa przetargów. Jestem oczywiście zdecydowanym wrogiem. Dlaczego? Bo przetarg u nas to wchodzi ustawa o zamówieniach publicznych. To jest najgorsza ustawa, jaka w Polsce chyba funkcjonuje. Ponad sto nowelizacji już było i chyba pomnik będziemy musieli Chińczykom postawić, że wreszcie musiała być afera, że myśli się o tym, że tę ustawę trzeba wreszcie zmienić, że nie może być cena jedynym elementem, bo dotychczas cena króluje, bo innego elementu nie potrafimy wymyśleć, a jeśli staramy się wymyśleć, mamy na to dowody, no to mamy z różnymi służbami później przez lata do czynienia. I Przetarg. Muszą być inne elementy, nie tylko cena. I nie rozumiem, dlaczego jeśli ma się przedsiębiorstwo komunalne, musi być przetarg. Równolegle wychodzi ustawa, wyszła ustawa o transporcie miejskim. I wcale jest tam powiedziane, że jeśli ma się przedsiębiorstwo komunalne, nie musi być przetargu. To dlaczego w odpadach musi być przetarg? Tego nie rozumiem. Będziemy likwidować coś, co dobrze działa. Bo mamy firmy komunalne w postaci spółek, pomijając, że jest kapitałem zagranicznym, to już inny temat. Dobrze funkcjonują te, te firmy i teraz będę likwidował tą firmę, będziemy ten majątek, ludzi będziemy wyrzucać z pracy, majątek będziemy niszczyć, będziemy robić przetargi, gdzie będzie tylko cena, a jak cena, to wiemy, czym się to skończy.
Wakacje to dla większości z nas wypoczynek. W drogownictwie jest to jednak najgorętszy okres w roku. Sporo objazdów oraz zamknięć ulic podczas wakacji w Bielsku-Białej zaplanował Miejski Zarząd Dróg. O zwężeniu na ulicy Stojałowskiego oraz budowie rond na ulicy Dmowskiego mówiliśmy w ubiegłym tygodniu. Utrudnienia obowiązują również w rejonie ulic Warszawskiej, Piastowskiej, Żywieckiej czy Bystrzańskiej.
Wakacje mniejszy ruch, stąd zamknięta ulica Piastowska i rozpoczęte prace związane z przebudową przejścia podziemnego. Jest to spore utrudnienia, niemniej oczekiwaliśmy większych perturbacji. Można powiedzieć, że ten ruch już rozkłada się w miarę płynnie, nie ma tam już dużych problemów. Natomiast na te nasze utrudnienia związane z pracami w centrum nakładają się te związane z budową drogi ekspresowej, więc chociażby wjazd do Bielska i wyjazd, spore utrudnienia w rejonie węzła Warszawska. Natomiast też te utrudnienia znikną do końca wakacji na pewno. Do końca wakacji będziemy już jeździli całym ciągiem ulicy Niepodległości, więc to będzie spore ułatwienie. Jest przebudowana ulica Żywiecka, więc to jest też duże utrudnienie, duży problem na kierunku tutaj południowym. Cały czas ulica Żywiecka jest to jedyny ciąg drogi prowadzących na południe do Żywca, dalej na Słowację. Jest przebudowana ulica Bystrzańska w rejonie właśnie włączenia drogi ekspresowej. Stąd te wszystkie ważne miejsca, czyli wjazd i wyjazd na kierunku północnym i południowym, jest w tej chwili mocno utrudniony. Te prace w przypadku przebudowy i modernizacji ulicy Żywieckiej no, potrwają do, do przyszłego roku, natomiast te związane z budową drogi ekspresowej będą stopniowo znikały i na pewno do końca roku już będziemy jeździli pełnym przekrojem ulicy Bystrzańskiej. Nie będzie również problemu z wjazdem od strony północnej na ulicę Warszawską.
Trwa budowa parkingu dla przyjeżdżających samochodami na kąpielisko Start w Cygańskim Lesie. Obiekt w słoneczne dni zapełnia się błyskawicznie i to oczywiście cieszy, bo po to właśnie został zbudowany. Niestety w związku z protestami okolicznych mieszkańców miasto nie było w stanie równolegle z kompleksem oddać do użytku parkingu. Teraz jednak nadrabia opóźnienie i w ekspresowym tempie buduje parking na sto pięćdziesiąt pojazdów.
No, zgodnie z założeniami ten parking, który liczył będzie sto pięćdziesiąt miejsc, miał powstać do końca kwietnia. No niestety, ale odwołanie stron sąsiedztwa spowodowało, że z dużym opóźnieniem dostaliśmy pozwolenie, prawomocne pozwolenie na budowę i dopiero wtedy mogliśmy rozpocząć roboty. No, zgodnie z planem ten parking do końca sierpnia powinien być gotowy.
Rozładowany też zostanie tłok przy kupowaniu biletów na kąpielisko. Gmina postanowiła zainstalować dodatkowo dwie kasy do sprzedaży biletów.
Te kolejki głównie wytworzyły się z tego powodu, że bilety muszą być sprzedawane zgodnie z przepisami, muszą być sprzedawane przez kasy fiskalne. I to jest jakby wąskie gardło. Podjęliśmy już kroki, żeby zakupić dwie dodatkowe kasy fiskalne i zrobimy wszystko, żeby na najbliższy weekend te kasy już funkcjonowały.
Pod Bielskim Ratuszem zaprezentowały się najpiękniejsze automobile biorące udział w trzydziestym czwartym Międzynarodowym Beskidzkim Rajdzie Pojazdów Zabytkowych. Konkurs elegancji jest bodaj najbardziej widowiskową częścią rajdu i zwyczajowo odbywa się na placu ratuszowym. Tym razem zaprezentowało się tu ponad pięćdziesiąt pojazdów, które wcześniej musiały przejść szereg prób sprawności i przejechać spory, jak na te auta, odcinek drogi po malowniczych beskidzkich miejscowościach.
W tym roku nowością jest to, że robimy o jeden dzień dłuższy rajd, czyli przyjazd w środę, czwartek, piątek, sobota jeździmy, w niedzielę wracamy. Wydaje mi się, że, że koncepcja była dobra, bo jest więcej załóg zagranicznych, im się opłaca przyjechać z dal-, z dalsza na dłużej. Takie, takie mini wczasy. Także mamy nowe załogi i z Austrii, i z Niemiec, nowe czeskie. A to są auta i motocykle, których nie znamy jeszcze, nie były u nas. I to wzbudza duże zainteresowanie i innych uczestników oraz oczywiście publiczności, która do, dopisała na wszystkich punktach.
Międzynarodowy zlot pojazdów militarnych, Operacja Południe, kolejny raz w Bielsku Białej. Fani militariów i historii zjechali z całego kraju do Bielska Białej już po raz jedenasty. Impreza powoli staje się znakiem rozpoznawczym naszego miasta, a ludzie, którzy wojskowość kochają, te trzy dni lipca koniecznie muszą zarezerwować na przyjazd do naszego miasta.
Akcentem głównym, przynajmniej od strony wizualnej, standardowo jest wielka parada sprzętu i ludzi odbywająca się w sobotę przed południem główną arterią miasta. Dźwięki szkockich dud może nie nawiązują najlepiej do polskiej tradycji wojskowej, ale po pierwsze wprawiają w odpowiedni nastrój, po wtóre korespondują z umundurowaniem i sprzętem sporej części grup rekonstrukcyjnych spod flagi brytyjskich sił królewskich. Największy, właściwie najcięższy sprzęt po asfalcie z oczywistych powodów nie może jechać, stąd na przykład czołg prezentowany może być wyłącznie z lawety. Parada z przystankiem pod Zamkiem Sułkowskich to jednak tylko niewielki wycinek całej operacji Południe, bowiem zasadnicze wydarzenia i pokazy odbywają się na terenie Błoni, gdzie rozlokowuje się obóz podzielony na narodowe sektory. Prócz pokazów i rekonstrukcji historycznych wydarzeń, każdy, kto tylko miał ochotę, mógł zaopatrzyć się w komplet wojskowej garderoby czy wyposażenia. Plastik oczywiście dominował, ale na straganach można też było znaleźć prawdziwe kolekcjonerskie rarytasy. Trzy dni jedenastej Bielskiej Operacji Południe zdecydowanie można uznać za okres niezłej zabawy.